Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony ponownie llbki, ponownie w Gothicu, ponownie w tejże jaskini pod Cape Dun, którą postanowiłem oczyścić, ponieważ zaintrygowała mnie tak jakby. Znaczy może też nie oczyściłem w pełni, bo to są pieprzone ogry, z którymi nie mamy szans. Pan nas pozostawił na szczęście. Fuck, a to pełzacz się znowu na nas rzucił, cholera. Znowu ten sam, który poprzednio się na nas rzucał. Okej. To zacząłem jakby mam na nie pewną taktykę swoją. One po bloku dopiero zazwyczaj atakują, więc dlatego staram się je właśnie jak są bloki, teraz zaatakować i potem jakby je pozostawić, bo one bez bloku jakby... Nie wiem dlaczego jest taka jakaś charakterystyka tych przeciwników, że one po bloku dopiero atakują, tak? Nie wiem dlaczego. To może akurat kwestia tego, że użyłam jednoręcznego oręża. Dobra, ja sobie odpalę szósteczkę, bo nam się przyda. Ważne, co by się nie działo. Przynajmniej to żaden ogr nie przyszedł, bo się posram po prostu. Powiem wam, że tak jak mówię, to jest najbardziej niewykorzystana lokacja, ale mam ból dupy od... Kurwa, co tu robi smok? Nie. Nie. Nie, kurwa, nie, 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 o nie, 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 nie. Pierdolę. Pierdolę. Co to jest za lokacja? Kto to kurwa wymyślił? Kto to do jasnego chuja wymyślił? Przepraszam za przekleństwa. Kto to do chuja wymyślił? To. Jaki smok? Kurwa, kogoś pojebało? Pojebało. Że ja nie wiem, czy ja to dam radę zabić pod koniec gry nawet. Więc dobra, jakby okej, już koniec jakby moich zachwytów i niedowierzań. Ale ja chcę sprawdzić jedną rzecz, bo mnie najbardziej cały czas interesuje, kurczę, ta pieprzona mapa. Kapdun. Przepraszam, będę się śmiał z tego Kapdun, ale tu musi być skarb. Podobno jest zaznaczony X-em, ale i trzeba mieć łopatę, żeby go wykopać, ale ja nie mam pojęcia, gdzie jest cholerny X. Bo tyle razy szukałem. No nic, najwyżej jak go nie znajdę, no to się zobaczymy po prostu w kolejnym gdzieś tam miejscu. Moi drodzy, zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na pełnej wyspie, do której obiecałem wam, że dopłyniemy w najbliższym czasie. I proszę bardzo, zobaczcie. Jakieś ciało.
Irion. Co to jest? Wygląda jak paladyn. Są tutaj chyba również piraci. Ej, ale jaja.
Zaraz zginiesz.
O kurwa. O nie, o nie, o nie, nie. O nie, o nie, o nie. To są piraci, rzeczywiście piraci i to tacy chyba dosyć, dosyć mocni, bo chyba nie chciałem się z nimi, myślałem, że to są jacyś dobrzy ludzie, bo ten do nas w ogóle nie mierzył, jak byliśmy tam wcześniej. Teraz zaczął i tak trochę dupa powiedział. Że ta łódź mu przeszkadza. Ej, ale jaja, nawet bym się nie spodziewał. A przy okazji tam jeszcze byłem na dole troszkę, w sensie w tej, bo ja sobie zapisałem i musiałem powtórzyć pewien element. I powiem wam, że parę rzeczy ogarnąłem więcej z tamtej jaskini, wiecie, z tamtej kopalni, którą odwiedziliśmy chwilę temu. To jest potężny gość, cholera. Był mocny, naprawdę mocny. Nie chciałbym się z większą ilością ich mierzyć. Tego sobie zaraz tutaj gdzieś zapiszę. Ale jaja. Patrzcie, czyjeż to ciało żeśmy znaleźli. Nie mam pojęcia, kim jest Girion, ale dobrze wiedzieć, czy ciało to jest. Możliwe, że tutaj będzie tych piratów więcej i chyba tak też jest. Tylko miałem tutaj takiego drobnego laga. Ja nawet naprawdę się nie spodziewałem tutaj czegoś takiego. Spodziewałem się tej obozu piratów. W sensie, mogłem się domyśleć, ale nie spodziewałem się, tak jak mówię. Tam w środku jest zombie, czy nie?
Możesz przestać.
Dobra.
Ani kroku dalej.
Jak się nie chcecie wychodzić stąd, panowie, no to spoko, jakby. Nie mam o to żadnego bólu, tylko że czujcie, że was zabiję w takim razie. Tam w środku wygląda, jakby był zombie, chyba że to jest po prostu trup. Który tam wisi, chyba trup. To wygląda dla mnie jak zombie, dosłownie. Panie piracie, kimkolwiek pan jest, pan nie ma imienia w ogóle żadnego. Okej, dostał w heada. Będziemy mu walić po głowie, bo tak jest szybciej po prostu, tak? Okej, poszło. Na 3 strzały poszedł w głowę. Okej. Możemy tutaj wskoczyć. Okej, to jest rzeczywiście trup podwieszony tutaj, tak. To był korsarz zwykły, czyli nikt ważny. I tutaj też pewnie tak samo pirat, no. Jak mówię, tego się spodziewałem. Czy ja właśnie mam zbroję pirata? Pancerz pirata. Naprawdę? To jest lepszy pancerz niż ja miałem. O cholera jasna. Morski John. Ja pierdykam. Tylko że oni się chyba coś pobugowali tutaj. Ktoś coś źle zrobił, źle skryptował, czy cokolwiek. Nic, dobijemy go w takim razie. Ja nie chcę się z nim bić na blisko, bo coś czuję, że wtedy przegram. Ale dobić go w ten sposób, myślę, można spokojnie. Ale jaja. Zakładam, że pewnie gdybym miał tą zbroję wcześniej, to bym mógł się gdzieś tam z kimś dogadać. Nie spodziewałem się tych piratów na tej wyspie. Wydawało mi się, że to jest wyspa, którą widziałem gdzieś w ciekawostkach, ale możliwe, że jest nią. Tylko że ja jakby wgrywając mody ją troszkę powiedzmy upiększyłem dzięki nim. Dobra, panie piracie, pan już niedługo będzie martwy. O, proszę bardzo, pięknie jeszcze w głowę trafiłem, bo większość to widziałem leciał właśnie w ramię. I ostatni strzał chyba. Nie, jeszcze jeden.
Dziękuję, poszło. Nie było najłatwiejsze, ale warto było. Woda, woda, dużo wody. Jest notatka Johna, którą będzie warto przeczytać. No zobaczcie, ile tutaj skrętów jest. Góry. Są czarne robary wszystko. I ja naprawdę myślałem, że to jest zombie. Czarne robary. Paczka boginy. Ale byśmy mieli u Sipera. Jeszcze jakaś wiadomość chyba, jak dobrze przeczytałem. Kufer, tam jest więcej wody. Notatka ze skrzyni, mój dziennik. Moje zapiski o łucznictwie i polowaniach. Bosper byłby teraz ze mnie dumny. O ja pierdykam. Ale żeśmy żyłę złota tej znaleźli. Ile my, czy ja tam dobrze widziałem? Jeden tam był 1000 czy 11 tysięcy? Nie wiem. Chyba 1000 tego golda. Ale ja pierdykam. Dobra, zaraz to przeczytamy. Nie mam pojęcia, jaki głos pod niego podłożyć, bo tego gościa nigdy nie, no nie słyszałem go tak nigdy. Jako gościa, ale patrzcie, na przykład z tej strony no, nikogo nie było, tak? Czyli tam patrol, powiedzmy w cudzysłowie, ten jeden gość był tylko z drugiej strony. Jeszcze chcę sobie tą mimo wszystko wyspę obejść w kółko na wszelki wypadek, aby się upewnić, że nic tutaj nie zostawiłem takich rzeczy znajdźkowych. Na górze, na dole. O, proszę bardzo, chyba coś tutaj jest. Czy... Tak, miecz katowski. To jest jego miecz chyba, który przed chwilą miał. Ale gówno. Ale gówno. Ten ostry miecz katowski wykorzystywany jest do pozbawienia głów, nie tylko skazańców. Ona przed ostrzami nam daje, no ale to jest takie gówno. Gardzę. Mocno. 220 sił jeszcze ma. Dobra, przeczytajmy sobie te notatki, bo one są fajne, ale się zajarałem tym. Ale się tym zajarałem. Super, super. Strasznie mi się podobało, co się tutaj stało. List do Ortegi to nie, notatka dana nie, notatka ze skrzyni. Jaki bym tutaj głos dać? Nie wiem, no cokolwiek dam. Te przedmioty muszą jak najszybciej stąd zniknąć. Więc na łajbę zdradziliśmy swoją kryjówkę. Nie upłynie dużo czasu, nim pojawią się tutaj pierwsze sępy. Najcenniejsze towary już sprzedałem. Asasyni faktycznie kupują wszystko, co się świeci. Najbardziej zadowoleni są ci najbardziej zadowoleni są ci najbardziej spasieni. Nawet z kawałka papieru. Za idioci. A nieważne. W tej skrzyni jest jeszcze sporo błyskotek. Trzeba więc je sprzątnąć, rozumiesz? John. Wybaczcie, troszkę tak słabo to wypowiedziałem. Ale nie do Montery. To jest notatka Johna, to już drugi raz ją mamy, więc jej czytać nie będę. Ale jeszcze coś znalazłem na pewno. Fajnie wiadomość, więcej złota. Wyjątkowi przyjaciel, zejście na ląd. Nie. Kopanie ryb? Nie. Zlecenie Buforda? Nie. Co tam jeszcze było? Bo coś na pewno jeszcze było. A, tu jest właśnie mój dziennik, zdolności łowieckie na przykład plus 10. Można to przeczytać.
Zdolności łowieckie plus 10, super. To akurat mnie bardzo zadowala. Bardzo podoba. Długi łuk niestety do dupy, bo zepsuty jak jasny gwint. Nic, dobra. Okej, to zostało załatwione. Nie mam pojęcia, co tam jeszcze znalazłem. Wydaje mi się, że tam znalazłem jakiś list, ale to może nie był list tak naprawdę. Wiecie co? Ja sobie tutaj zapiszę. Tego pana, no szkoda mi go, no ale co ja z nim zrobię? Może że to było coś do misji. No nic, przekonamy się wkrótce. A tymczasem, moi drodzy, kolejne prawdopodobnie cięcie, gdyż chcę jeszcze przetestować parę rzeczy. Okej, moi drodzy, i jesteśmy. Odpłynęliśmy kawał drogi od, powiedzmy sobie, w cudzysłowie, głównej fabuły. Aczkolwiek to dlatego, że chciałem zobaczyć coś znajdę po prostu na wyspach okolicznych. Kto wie, może będzie to coś ciekawego. To dziwne. Patrzcie, jakby ktoś wkleił kawałek betonu, tutaj najmniejsze jakby. Nie interesujmy się tym na razie. Tylko przejdźmy i poszukajmy w sumie tą wyspę, czymkolwiek ona nie jest. Ja sobie ją wszystko wyciągnę. O właśnie. O cholera jasna. Nie chciałem tutaj chyba jednak być. Zobaczcie, to jest ukryte w gąszczu, tak? Nie, dobra, jest to jedna ścieżka. To jest jedna jedyna ścieżka, która tutaj prowadzi, co nie? Tak. O. To wygląda szczerze mówiąc mi jak jakaś misja, tylko że taka, której nie zdążyli dokończyć pirani, od piranii. Ten nieumarły kapłan. To nas coś rzuci? Nie. Na razie stoi. Nie mówcie mi, że będę mógł go wyserować. Ale jaja. On na siebie coś chyba rzucił teraz. O kurwa, leczenie sobie rzucił. No świetnie. Cholera jasna, nie. Kurwa mać. Kurwa mać.
Chyba udało się, ja pierdolę. Ja pierdolę, 150 strzał chyba ognistych na niego wyjebałem. Kurwa, dobra. Hej, moi drodzy, chyba udało mi się to wyserować. Powiem wam tak. Zużyłem chyba 6 kuli ognia, albo 5. W każdym razie wszystkie, które miałem w ekwipunku. Parę mikstur many. Przez przypadek jedną wodę. Zużyłem ponad 100 strzał ognistych. Jak widzicie, chyba ze 200 normalnych. Wszystko po to, żeby się tutaj dostać. Mamy Hanka. O kurwo. O kurwo. O kurwa. O kurwa. Ale to kurwa było warte. Stawiona wiadomość. Ja pierdolę, ale to było worth it. Ale ta gra będzie moja teraz. O kurwa. Otwórzmy tą skrzynię jeszcze. Ja jej nie mógł otworzyć, bym się wkurwił. O ja pierdolę. O ja pierdolę. Na tym pancerzu widnieje znana ci rysa. Prawdopodobnie piraci ukradli go ze Esmeraldy. To jest teoretycznie mój pancerz łowcy smoków. To jest najpotężniejszy chyba pancerz w grze. W tym momencie pakujemy wszystko w siłę, moi drodzy. I trochę w zdolności łowieckie, ale pakujemy jak najwięcej w siłę. Chcę do tych 300 siły dobić jak najwięcej, jak najszybciej. Ile mamy w ogóle siły? 201 punktów mamy i mamy siły 140 nam brakuje. 20 punktów jest chyba za 5 punktów siły. Robimy wszystko, żeby i tak ten pancerz założyć. O kurwa. Ja w tym momencie jestem w szoku. Ja jestem w tym momencie w szoku. Nic więcej nie mogę powiedzieć. To jest dla mnie absolutny wow. To było tak bardzo tego warte. Za samą sprzedaż tego pancerza, czego oczywiście nie zrobię, bo nie jestem debilem, dostanę chyba ze 3 razy więcej niż wydałem, powiedzmy. Znaczy ja wiem, że teraz musiałbym biegać między handlarzami, żeby to wszystko nadrobić, ale... Worth it. Ten drugi pierścień. Dwa. Ale w ogóle to, że wilki tutaj wyją, to jest śmieszne. Dobra, moi drodzy, jeszcze chwilę pobędziemy tutaj, ponieważ ruszamy na kolejne wyspy. Ale o kurwa. Ale o kurwa. <laughs> Ale o kurwa, no jesteśmy ustawieni do końca gry. Dobra, więc widzimy się już za momencik. Okej, moi drodzy, i w tym momencie dopłynęliśmy do kolejnej z wysp. Ja pamiętam, że jeszcze muszę z tego, co właśnie nie zrobiłem, to muszę przeczytać na pewno tą notatkę, którą tam widzieliście. Przepisy się chyba pobugowały, no ale cóż. Niewiele mnie to obchodzi. Notatkę to raz, a dwa, no ja chcę wam powiedzieć, że ja już nagrywam od prawie godziny.
Bo sterowanie tamtego gościa zajęło mi oj masę. Ten nekromanta się cały czas leczył. To jeśli mi będzie dane, to zostawię, jeśli nie, no to nie. W sensie, wiecie, jak nie zapomnę, to zostawię gdzieś tam jakieś tam moje przebłyski z tego, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało też, tak? Oczywiście klasyczne sterowanko. No czemu one się tak bugują? Jezu Maria, tak bardzo źle to zostało zaprojektowane przez Piranię. Wiecie co, ta gra się przede mną dosłownie obnaża, pomimo community patch i tak dalej. Ta gra sama się przede mną obnaża, bo ja po prostu ja ją buguję, nie chcąc nawet jej bugować, tak? Ja chcę grać w miarę normalnie, to jest ciężko powiedziane, bo ja zupełnie robię to od dupy strony teraz na przykład. Zresztą miałem tak z jedną, jak kojarzycie, jeśli ktoś oglądał, pewnie dużo osób oglądało, bo wiem, że ta seria się mega oglądała. Serię z Delta Force, Helikopter w ogniu. Tam po prostu jedną misję zrobiłem absolutnie na odwrót. Całkowicie, totalnie na odwrót. Nie zapisałem sobie w ogóle gry. Dobrze, że pamiętam o takich rzeczach, nie? Prawda, Lepku, dobrze, że pamiętasz. To ją zrobiłem całkowicie na odwrót, tak? Zrobiłem ją, w sensie najpierw zabijałem wszystkich, potem sobie po prostu przeszedłem przez mapę. Więc cóż. To jest może, nie wiem, jakiś taki mój dryg do tego, że ja po prostu potrafię bugować gry, tylko że ja też nie jestem speedrunnerem, to muszę podkreślić. Ja nigdy nie bawiłem się w speedruny. Czy coś, ale bugowanie, no nie wiem, po prostu mi przychodzi samo z siebie, tak? I jakby nawet do tego nie dążę, ja po prostu jestem człowiekiem bugiem, tak? Człowiek bug. Nie mam tutaj na myśli żadnego tego robaka, tak? W sensie bug. Nie worm jako robak, tylko bug jako owad, o. Nie się układa.
Niemożliwe.
Otwieranie arcytrudnych zamków, naprawdę, no musiało mnie to w końcu spotkać, czyż nie? Trudno bywa. Okej, moi drodzy, mnie jak na razie wystarczy wrażeń. Naprawdę ja już jestem w tym momencie absolutnie pokonany, prawda, przez grę. Te jaszczury, to wszystko, co tam było, nie, mnie już wystarczy te ostatnie dwie wyspy. Zobaczymy sobie już na spokojnie, po swojemu. Dziś jest klasyczny lag, zanim idziemy do Cape Dun. Pan pewnie śpi, co nie? Nie, ten pan gdzieś poszedł. Ja się prześpię. Jak widzicie, w zbroi pirata nas nie atakują, więc możemy w niej chodzić chyba. Na luzie raczej. Co więcej. No nie, no tamte wyspy to jest dla mnie po prostu zbyt ciężkie. Aha, i to jeszcze dzisiaj zrobimy. Ostatnia rzecz już myślę. Ja jestem zmęczony, no wybaczcie, sterowanie tamtego maga to było po prostu tragiczne dla mnie. Ostatnią naszą rzeczą, którą zrobimy, będzie pójście na cmentarz tutaj, gdyż to tutaj rzekomo znajduje się skarb zaznaczony tam na mapie, przynajmniej na tyle, na ile wykontentowałem z... Nie wykontentowałem, wyciągnąłem z informacji podanych mi w komentarzu jednym. Pytanie, czy tutaj coś się znajduje w tej jaskini? Nie.
Kopacza. Dużo mięsa kopacza, właśnie. Mięso kopacza ma opis. Nikt nie wie, dlaczego się tak nazywa, czy coś takiego. Zaraz wam zresztą pokażę. Jak będę miał chwilę. Mięso kopacza. Ono gdzieś tutaj było. Mięso. Nikt nie wie, skąd wzięła się jego nazwa. Ja myślę, że wiem. W sensie, może to być troszkę takie głupie. Możecie stwierdzić, że jestem idiotą. Przy okazji i tak nie ma tutaj z tego skarbu, o który chodził, o który mi powiedziała tamta osoba. Przynajmniej nie jest tam, gdzie ona mi powiedziała. Może się pomyliła, tak? Mianowicie. Chyba, że to będzie gdzieś tutaj. Wygłupić. Nie, na razie tutaj nie wejdę, no nic. Znaczy nie wejdę, nie zejdę tam. Nie, nie ma tego skarbu ewidentnie. Ale tak, po prostu wydaje mi się, że to jest mięso kopacza, dlatego się to nazywało mięsem kopacza, gdyż po prostu w kopalniach wtedy nie było mięsa i tyle, tak? Jakby to jest cała filozofia. Te grzyby zastępowały im po prostu mięso, tak? Pod względem na przykład do jedzenia, czy po prostu może też odżywczym, tak? Nie wiem, czy w tamtych czasach powiedzmy, że w cudzysłowie to jest Gothic, tak? Więc wartości odżywcze, no naucz mnie czegoś, w każdym razie swoje towary. Mnie bardziej interesuje. On ma te wszystkie... No. On ma te wszystkie... Dobra, biorę to. Ostre strzały, kurde. A wezmę ciul. Żany pancerz. 30 ze wszystkiego, tak? Moja mi daje po 25, ale nie chcę jej ten. Na razie. Zbroja cienia nie jest nic warta, więc ją sobie zostawiam. Zbroja jelenia też nie. Strzały chcę, chłopie, od ciebie na pewno. Kurde, on ma to wszystko. O ja pierdzielę, nawet nie wiedziałem. Drewnianą tarczę mogę sprzedać. Napisy zostawiam oczywiście, klasycznie. Ten miecz to on 7,5 tysiąca warty. Oho, ho, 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 no to oczywiście, że go sprzedaję, prawda? Komu, przecież nie, nie jemu. Chciałem to komuś innemu. Ponieważ pamiętam, że chyba u kowali się najlepsze ceny dostaje. Miecz asasyna mogę mu sprzedać 95. Zdolności łowieckie. A to i tak będziemy mieli zaraz te zdolności łowieckie. Spoko, to możemy zostawić, to mogę sobie, to mogę sprzedać. Ten łuk jest zdolności łowieckiej i wymaga łucznik, a to jest długi łuk, to mogę go sprzedać też. Łuk myśliwski też jest słabszy, jest przy okazji zużyty. Ten kostur 45, więc dajmy go. Wątpię, aby był jakoś specjalnie więcej warty u kogoś innego też. Na przykład nawet u jakiegoś maga. No i na razie to tyle, dobra, dokładam resztę złota. Handluj. Nareszcie mamy to, czego chciałem. Cholera, zobaczcie, ile teraz sobie usmażymy rzeczy. Wiecie, zrobię mięso. A co jest z tym udźcem dzika w takim razie chrupiącym? Czego ja potrzebuję do chrupiącego udźca dzika? Chwila, gdzie są te przepisy? Tutaj są. Chrupiący udziec, która wina, wódka, otrute choroby.
To jest Barla Gas. Skąd ja to mam? Mam pojęcie tego. Chrupiący udziec właśnie jest. To jest cudowny bulionu, ja pierdolę, naprawdę. Kogoś pogrzało z tym bulionem, głupi. Dobra, no nie walić to. Naucz mnie czegoś o polowaniu. Zdolności łowieckie przede wszystkim. Łucznicze zdolności też by się przydały. Ale chyba bardziej mnie obchodzą te rzeczy. A brakuje mi zdolności, dobra, dawaj mi w 5. A nie, 5 punktów nauki już jest. Chyba że siłę już mam droższą, dobra. Pokaż mi łowca potrzebuję. Pokaż mi, jak zostać... Nie. Jak podkreślić się dzikich zwierząt, to jest cichy łowca, okej.
To co? Tylko.
Niech będzie. Jak obdzielić zwierzęta ze skóry? Brakuje mi dwóch łowieckich, dobra.
Dobrze.
Dawaj mi 5. Jak obdzielić zwierzęta ze skóry? Super. Ze skóry gady. Brakuje mi dwóch łowieckich.
Potem.
Okej, szpony, kły i tak dalej. 5 punktów łowieckich.
Gad, żebyś potem.
Okej, 4 punkty mi zostały jeszcze. Nie mogę już zostać myśliwym. No dobra, wydałem wszystkie punkty. Miałem to kurde zainwestować w siłę, a ja się zainwestowałem w śpierdołę. No ale myślę, że warto było i tak. Parek. Może nauczyć się akrobatyki, ale to mnie nie obchodzi. Dobra, moi drodzy, idziemy spać. I w tym odcinku zrobiliśmy kurwa tyle rzeczy, przepraszam za słownictwo, ale zrobiliśmy tyle rzeczy tak bardzo, które są zupełnie oddzielone od tego, co robiliśmy normalnie. Od jakiejkolwiek fabuły, ale myślę, że było warto. Myślę, że to był świetny odcinek pod kątem takim zwiedzania. Przede wszystkim ta zbroja, o kurde, no. Jestem w szoku. Jestem w szoku. Ta zbroja jest niesamowita. Dobra, ale już teraz się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, że możecie zostawić suba, dać łapkę, wejść na naszego Discorda, czego was serdecznie zachęcam zostać moimi patronami na Patronite, gdyż każda złotówka idzie do rozwoju kanału, a tymczasem do zobaczenia i na razie. Przy okazji w kolejnym odcinku myślę, że już pójdziemy do Goty bez większych oporów, chociaż najpierw jeszcze wstąpimy do Reddock, chociażby po strzały, żeby zobaczyć, czy oni je tam mają, oraz żeby zobaczyć, czy tam rzeczywiście ten patrol zaatakował. Jak nie, to pójdziemy na farmę albo do Ardei też. O, ale to tak już na sam koniec. Dobra, pa pa.